Cześć, tu Wojtek z Polska Zwiedza kropka p l. Dzisiaj chcę Wam powiedzieć nieco o swoim oświetleniu w kamperze. Jak powiedziałem w jednym ze swoich poprzednich filmików, nie planuję mieć dodatkowego akumulatora w kamperze, więc cała elektryka będzie się opierała na żarówkach z U S B. Będę też korzystał ze swojego powerbanka. Mój zestaw, zaczynając od najprostszych, czyli też na baterie, takie lampki, że będę mógł je gdzieś przymocować. Zasilane są na trzy baterie A A A, więc myślę, że to jest krok pierwszy. Krok drugi, mam takie dwie żarówki z takim haczykiem, że sobie je zawieszę gdzieś przy, przy suficie. One mają własne źródło energii, są ładowane przez U S B. Parę razy już je sprawdziłem, mają kilka trybów, czyli najjaśniejszy, jaśniejszy i delikatny. Mogą też mrugać, ale tak naprawdę chodzi o to, że można je zawiesić i bardzo długo trzymają. Gdy się wyczerpie, bez problemu jestem w stanie doładować je, mając swój akumulator, swój przenośny powerbank. Jego możliwości pokazywałem w jednym ze swoich poprzednich filmików. Mam takie żarówki dwie. Ich moc, kupiłem je na, na AliExpress. Wytrzymują od sześciu do ośmiu godzin. Faktycznie tak, tak jest ich moc. Jeśli dobrze pamiętam, to są czterdziestowatowe. Nie chcę Wam tu skłamać. Tak, czterdziestowatowe są. Parę razy już je używałem. Fantastyczna sprawa w ogóle to, żeby <laughs> je ze sobą nosić, ale tak naprawdę ja je wieszam na górze i trzymam. Inna rzecz, jeszcze kupiłem sobie szperacz na Allegro. Coś takiego, żeby po nocy w lesie móc dobrze sobie oświecić drogę. Ale to, co mi się podoba, że szperacz też ma funkcję lampki czy oświetlenia, czyli tak. Normalny szperacz oczywiście, ale to, co czasami będę wykorzystywał w kamperze, to po prostu można go postawić i włączyć światło albo białe, albo czerwone. W tym, z tego powodu też ja to traktuję jako oświetlenie w kamperze. To, co mi się podoba w tym modelu, to jest też fakt, że po pierwsze ładuje się go przez U S B, ale z drugiej strony on też jest powerbankiem, czyli do niego można podłączyć jakiekolwiek oświetlenie i też to może nam służyć do zasilania innego urządzenia. Czyli w moim przypadku kup-, kupiłem sobie listwę, którą zamierzam zamontować przy przy zle-, przy blacie kuchennym, żeby ładnie oświetlać sobie przestrzeń, gdzie będę przygotowywał posiłki. Jak widzicie, to jest zasilane przez U S B i to, co mi się podoba, że tu jest fotokomórka, więc <laughs> można nawet dłonią włączać to. Mam albo zwykły U S B, albo właśnie ze, ze szperacza, ale pokażę Wam na zwykłym U S B, czyli po-, podłączam i to, co jest dobre, że samą dłonią można włączać tą listwę, czyli jak będziemy coś robić, czyli boom, i możemy zmieniać temperaturę barwną albo w ogóle wyłączyć listwę. I to będę też wykorzystywał w swoim kamperze, zasilane przez U S B. Jeszcze pomyślałem sobie, ale to przez czysty przypadek, bo kupiłem do nagrywania coś takiego, to się nazywa Beauty Fill Light, czyli żeby dobrze się <laughs> oświetlać przy nakładaniu makijażu, ale też żeby nagrywać filmiki na, na YouTubie i mieć dobre oświetlenie. No ja akurat teraz tego nie mam, właśnie chcę Wam pokazać, jak to wygląda. Jak zobaczyłem właśnie, jak to wygląda, to myślę też, że będę wykorzystywał to w kamperze, żeby zamocować albo na ścianie, albo do sufitu, albo nawet na zwykły, na zwykły statyw. Ale to jest o tyle fajne, że zobaczcie, to jest leciutkie. Można by to nawet przymocować na suficie i włączyć. Tu już korzystamy z większego powerbanka. Odpalimy. I proszę bardzo. To jest o tyle fajne, że sobie myślałem, że może zamontuję to w ogóle na suficie, żeby tak ładnie to oświetlać, ale jak będę chciał mieć przenośne, żeby, nie wiem, czytać książkę albo coś doświetlić w kamperze, to myślę, że to jest fantastyczna sprawa. To jest, to jest naprawdę leciutkie. To jest sześćdziesięciowatowe światło, średnica dziesięć cali. Więc to też jest, może być y, ciekawa alternatywa do oświetlenia swojego kampera przez U S B, czyli kupienie takiego beauty lighta. Y, według mnie fajna sprawa. U mnie to wyszło przez przypadek, ale myślę, że będę go miał w swoim kamperze. I to, co jeszcze planuję mieć jako oświetlenie na stałe zamontowane, to już Wam pokazuję. Akurat mam taką taśmę ledową. Akurat kiedyś kupiłem i zamierzam to po prostu wzdłuż całego łączenia między sufitem a ścianą. Po prostu kupiłem takie korytka, zamierzam to wkleić i będzie to po prostu przez całą długość samochodu. Akurat korzystałem z tego pracując przy kamperze. To daje bardzo ładne światło. Akurat mam ten powerbank, co Wam tu pokazuję, więc nie potrzebuję mieć ani właśnie dodatkowego akumulatora, ani jakiegoś innego źródła energii. Wystarczy mi ten powerbank, czyli wystarczy, że jak będę chciał porządnie sobie oświetlić mm, kampera. Podłączę to, włączę i jak widzicie przez całą długość całego kampera dzięki temu będę mógł y, oświetlić. To, to będzie jakby w, w ostateczności, ale chcę mieć też na stałe y, oświetlenie, żeby to, żeby właśnie jak będę potrzebował porządnej dawki światła, żeby móc bez problemu podłączyć tą całą listwę i trzymać. Myślę, że mm, te wszystkie rzeczy, które mam, <laughs> absolutnie wystarczą mi, żeby mieć światło w samochodzie. No najbardziej myślę, że, że te żarówki dadzą radę i ta listwa. A poza tym, gdy będę chciał się doświetlić, no to jeszcze mam właśnie tego oto szperacza postawić i też będzie to gotowe. A resztę, resztę zobaczymy. Więc tak wygląda mój zestaw oświetleniowy w swoim kamperze. Dajcie znać, co o tym myślicie. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się. Wojtek z Polska Zwiedza. Hej! Tak wygląda mój zestaw od najprostszych na baterię do światła zasilanego U S B, do światła mającego własny akumulator, aż do światła, które jest zasilane przez dwieście trzydzieści. Cały przekrój.
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.